Witamy serdecznie w kuchni Hapsa. W dzisiejszym odcinku zobaczycie pojedynek dań wege kontra mięso, a zawodnikami są Adriana Marczewska i Tomasz Pazdych.
Przygotuję dla Was pyszny podpłomyk z sadzonym jajem, chipsem z jarmużu, boczniakiem i sosem majonezowym.
A ja uraczę Was stekiem w marynacie z majonezu, czosnku i rozmarynu.
Pysznie.
Jedziemy.
Ja do mojego dania potrzebuję dosłownie kilku składników: jarmużu, boczniaków, e, majonezu, mąki, oleju, wody, soli, pieprzu i jajka.
Czyli najprostsze produkty. Ja z kolei do mojego steka, którego wysmaruję mieszanką wspaniałego po prostu majonezu z rozmarynem i czosnkiem, do tego ziemniaczki i voila.
Dokładnie tak. No, widzę, że tak e, dwa składniki, dwa elementy po męsku.
Minimaliz- Minimalistycznie, tak żeby o niczym nie zapomnieć.
Rozumiem. No to co, zaczynamy?
Jedziemy.
Ja zaczynam od boczniaków. E, podpiekę je trochę. Szybka akcja, ale podpieczone boczniaki czy ususzone, w ogóle wszystkie grzyby mają w sobie o wiele więcej smaku i aromatu. A o to chodzi w daniach, żeby były przepyszne i aromatyczne. Boczniaki rozkładam na papierze do pieczenia. Do tego, mój drogi, moją piękną tareczką. Widzę, że ty też masz ładną tareczkę.
Ulala, tak, ja mam...
Ja mam troszeczkę ładniejszą, ale nie będziemy o tym mówić głośno.
Nie.
Na mojej przepięknej tareczce ścieram czosnek. Do czosnku dodaję olej, odrobinę soli, żadne czary mary. E, bardzo prosty sposób na przyprawienie grzybów. Polewam nimi delikatnie boczniaki. Tak przygotowane i doprawione grzyby suszę w piekarniku, który Ty, mój drogi, otworzysz mi e, przez jakieś pół godzinki w stu sześćdziesięciu stopniach.
Tak jest. Zapraszam.
A dziękuję bardzo. Tu, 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 tu. No dobra, i zabieram się za ciasto. Mam tutaj mąkę, olej, wodę, yy, sól. Wszystkie składniki mieszam, ciasto wyrabiam i zostawiam na jakieś pół godzinki, żeby popracowało i gluten zaczął się uwalniać. Przez to będzie elastyczne i mój podpłomyk, mój drogi, będzie pyszny i mięciutki. Dobra, teraz powinnam to ciasto zostawić na pół godzinki, żeby sobie odpoczęło. Ale ponieważ wiedziałam, że przychodzę do Ciebie w gości, to tu, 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 magia ekranu, ciasto mam już wyrośnięte i odpoczęte.
I w ten oto sposób Adriana wyłoniła się z czeluści i mamy gotowe, mięciutkie ciasto.
Proszę bardzo. Czy zechcesz dotknąć, poczuć miękkość tego ciasta?
Ależ oczywiście.
Jest elastyczne, sprężyste, idealne.
Tak, sprężyste.
Po prostu idealne.
Bazą mojej marynaty będzie gęsty i kremowy majonez, który, uwaga, ma sobie w składzie jajka od kurek z wolnego wybiegu.
Wolny wybieg, popieram, zacna idea.
Bardzo.
I na pewno smaczne.
Rzeczywiście bardzo gęsty.
Mhm.
Fajnie.
I teraz tak. Do rozmarynu i czosnku dorzucam kilka łyżek majonezu. O, proszę. Myślę, że tyle wystarczy. Trzeba dobrze przemieszać. Dodamy troszkę pieprzu i soli. O.
Smażę pierwszego podpłomyka. Zero tłuszczu, po prostu mocno rozgrzana patelnia. Może zajmę się krojeniem ziół do sosu majonezowego, bo moje wegetariańskie danie też będzie miało ziołowy sos majonezowy.
No krztyny mięska nie będzie?
No nie, ja dzisiaj wege i pokażę Ci, że wege danie może być mega fajne, smaczne. Zobaczymy, kto wygra ten pojedynek.
I zdrowe.
Podasz mi szałwię? Mój sos będzie troszeczkę miał więcej ziół niż Tomasza. Dodamy natkę, dodamy rozmaryn i szałwię.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
A ja w tym czasie zajmę się moimi ziemniaczkami. Krokiem konika szachowego biorę <laughs> piękną blaszkę z papierem do pieczenia, na którą niedbale wysypuję wcześniej podgotowane ziemniaki w cabas.
Jaki to jest plan na te ziemniaczki, mój drogi?
Plan jest kapitalny, bo najpierw opruszymy całe ziemniaczki szczodrą szczyptą soli. Nie pożałujemy też grubego zmielonego pieprzu.
Uuu, na bogato.
O tak. Na bogato. Jak to...
To ja też rozmaryn.
I jednym ruchem, o proszę, taki śnieg rozmarynowy. Chlust oliwy
Oleju?
rzepakowego.
Dokładnie, jesteśmy w Polsce, używamy oleju.
Tak jest. I teraz możemy zrobić małe shake, shake, shake. I wkładam je do piekarnika.
Dobra, to ja sprawdzę podpłomyka. A zobaczysz, jak tam moje grzybki?
Wyglądają kapitalnie. Myślę, że jeszcze chwila i będą gotowe.
Okej. To na koniec można im zwiększyć temperaturę, bo ty chyba ziemniaczki nie będziesz piekł w dwieście stopni.
Nie, dwieście stopni będzie git.
Okej, dobra. Dobra. To teraz chwilę uwagi musimy poświęcić mojemu podpłomykowi. Zastanawiasz się pewnie, kiedy jest moment odpowiedni na przekręcenie podpłomyka na drugą stronę. Dokładnie ten, kiedy pojawiają się tutaj takie bąbelki.
Dobrze wiedzieć, bo ja całą noc nie spałem, się zastanawiałem nad tym.
Hops. No widzisz, wystarczyło napisać es em es a.
O, jakie to piękne.
O. No dobra, podpłomyk gotowy.
To jest piękny antrykot, który za pomocą naszego pędzelka posmaruję wspaniałą marynatą z majonezu, rozmarynu i czosneczku.
Taką majonezową glazurką.
Tak, tak, z jednej i z drugiej strony.
Mi się bardzo ten pomysł z majonezem podoba. Jestem ciekawa, jak Ci to wyjdzie. Ja, szefowa kuchni, nigdy w życiu tak nie robiłam steka. To może być w ogóle jakieś odkrycie Ameryki kulinarne.
Jak już posmarowałem, to stek musi chwilę odpocząć, żeby jednak te smaki przeniknęły mięsko.
No dobra, to ja w tym czasie zabieram się za mój majonezowy sos. Mam tutaj szałwię, yy, rozmaryn i natkę pietruszki, odrobinę soli i pieprzu.
Mm.
Czas na majonez. Mój drogi, mój majonez jest równie gęsty i kremowy jak twój, bo jest z tej samej firmy.
Tada! Też kremowy. Dobra. Trzy, cztery, cztery łyżki. No dobra. Sos mam gotowy, to teraz y, czas na dość wybuchowy element mojego gotowania. Mam tutaj umyty i osuszony jarmuż oraz rozgrzany olej.
Uwaga, uwaga!
Trzy, cztery. Najlepiej jest go od razu troszeczkę zamknąć i tak minutka będzie gotowe. W zasadzie jestem gotowa. Wyjmujemy grzyby. Przygotuję mój podpłomyk, ty w tym czasie zrobisz swojego stekozaura. Wow, zobacz, jakie rumiane i pyszne.
Mmm, na pewno chrupiące.
No właśnie o to chodzi. Ops. Właśnie takie podpieczone grzyby mają więcej aromatu i smaku. Możesz spróbować jednego, jeżeli masz ochotę.
Mm.
Mhm. Pyszka, co?
Fantastyczne.
Wszystkie elementy mojego dania są gotowe. Na blaszce ląduje podpłomyk, smaruję go moim sosem, wykańczam boczniakami, jarmużem i sadzonym jajem.
Mm.
Stawiam do pieca na cztery minutki. A ty w tym czasie widzę, że nagrzewasz patelnię.
Nie mogę się doczekać. Tak, patelnia już jest praktycznie rozgrzana. Za chwilkę przetransportuję na nią steka.
Uuu.
Smażymy dwie minuty z jednej strony i dwie minuty z drugiej.
Mm. Jeszcze tylko jarmuż i podpłomyk ląduje w piecu na cztery minutki.
Jezu, jak ja to będę jeść.
dwieście dziesięć stopni. Otworzysz mi?
I to są moje ziemniaczki.
Jak twój e, stekozaur?
Stekozaur jest właściwie gotowy. Przez chwilę stek może odpocząć na pościeli z ziemniaczków.
Wow. Ten majonez świetnie w ogóle po, tutaj pomógł w karmelizacji. Zrobiła się już, ja moim szefowskim okiem widzę, piękna, chrupiąca skorupka i podejrzewam, że to może być naprawdę petarda smakowa. Nie mogę się doczekać. Tu, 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 tu. Et voilà, monsieur Thomas.
Ale cudo.
Proszę, jaki piękny. Hop. Podpłomyk z jajem sadzonym, sosem majonezowym, chipsem z jarmużu i pysznym boczniakiem.
Mm.
A ty?
To teraz moja kolej. Chrupiące z zewnątrz, mięciutkie w środku ziemniaczki. Zrobimy taki kopczyk stosik. Ziemniaczka nie żałujemy. I ląduje stekozaur.
Okej. Czosnkowo-rozmarynowy majonez.
I tylko sól, pieprz Jesteśmy.
Pyszka. Wygląda zacnie. Nie mogę się doczekać, jak spróbujemy. Chociaż mam wrażenie, że moje danie wege wygra w tym starciu, ponieważ
Ja jestem przekonany, że jednak wszyscy są wierni stekowi.
ja mam e, tutaj e, asa w rękawie rozlewające się żółteczko, więc zobaczymy, kto wygra. Nadszedł czas podsumowań. Które danie wygrało? Czy mój pyszny podpłomyk z sadzonym jajem, boczniakami i jarmużem, czy...
Mój kapitalny stek zamarynowany w majonezie plus pieczone ziemniaczki.
No dobra, mój drogi. Popatrz teraz, co się dzieje. Zobacz na to żółteczko, jak ono się tutaj pięknie rozpływa.
Mmm. Poezja.
Mhm. Spróbuj, mój drogi, skosztuj. Polecam umoczyć sobie właśnie podpłomyka w tym żółteczku. Tak, tak, o to chodzi.
Mój kawałek bezwstydnie zanurzył się.
Dokładnie o to chodzi. I jak? Chrupki jarmuż, boczniak, żółtko.
O. Mógłbym to jeść na każde śniadanie po prostu.
Pora na mnie, żeby nie było, że spróbuję tylko dania Tomka i nie ocenię swojego.
Poezja.
Hmm. Wyszło. Fajnie ten majonez tutaj zadziałał.
Nie, ale współgra wszystkie smaki, te grzyby. No to teraz jednak poczułem oddech na plecach.
Dobra. <laughs> Jest rywalizacja.
Pozwolisz, że ja tobie tak ładnie...
Tak, perfekcyjny widelec poproszę.
Mhm. Może wszystko naraz, do tego jeszcze kawałek ziemniaczka.
Okay. Dobrze, dobrze. To jest ten moment, kiedy będę jeść widelcem Tomka. Ale przyjaźnimy się od stu dwudziestu lat, więc nie mam z tym żadnego problemu.
Proszę uprzejmie.
Dziękuję. Mmm. Dobra. Bardzo dobra.
No, to teraz ja.
I on się rzucił. <laughs>
Ja się rzuciłem, bo po prostu to było tylko preludium do tego steka.
Muszę przyznać, że ten majonez zdziałał cuda na twoim steku, ale nie wiem do końca, kto wygrał. Jak myślisz?
Moim zdaniem wygrał majonez.
Tu się zgodzę. Piękna rywalizacja. Tomaszu, dziękuję bardzo.
Adriano, dziękuję.
To chyba jemy dalej. Dasz mi kawałek steka.
Proszę uprzejmie, to jest kawałek specjalnie dla ciebie.
Mm. Dziękuję bardzo.
Zaraz ja zrobię coś, co pewnie się pojawi w napisach końcowych, więc uważajcie. Czujność.
Ja wspieram Tomka teraz emocjonalnie w tym momencie.
Czy zechcesz e, pilotować sprawę pokrywki?
A, tak? Nie wybuchnie.
Start!
<laughs>
<laughs> Bo już się przestraszyłem.
Ale jak pachnie, pięknie.
Och, ale zapach się roztacza w kuchni.